Cześć, z tej strony rubi Staś, a w dzisiejszym odcinku, tak jak było na szorcie, recenzja klocków Lego, tak dokładnie LEGO Technic ym, Monster Jam. Tak, tak się ten ym, Monster Truck nazywa. Tak dokładnie ten zestaw jest ym, z, jedn, z jednej puli zestawów, yy, bo dokładnie ten zestaw ma, jest jedna grupa takich aut. Ja już, to jest mój piąty, czwarty zestaw z tej grupy, a jest chyba sześć, mi się tak wydaje. Nie wiem, ale yy, tak. Yy, co powiem o tym? Ten yy, zestaw pochodzi z grupy Dragon i, tak, i się nazywa Monster Jam. Pisze się Monster Jam, czyta się Monster Jam. On jest napędzany, tak jak widzieliście ten. Widzicie? On jest napędzany. O, czekaj. I też można go przebudować. To jest dwa N jeden. Na internecie możecie sobie znaleźć taki też zestaw do zbudowania. Ale jednocześnie ze zbudowaniem tego zestawu możecie poradzić sobie z aplikacją LEGO Builder. Wybieramy kod klo-, klocki LEGO Technic. Tutaj możemy zeskanować kod Q R. Wybieramy klocki LEGO Technic i tutaj po prostu mamy te. Mamy wszystkie, wszystkie klocki LEGO. Tu mamy Technic i nie wiem, wybieramy sobie tego. O, jest. I patrz, kontynuuj budowanie. Mamy tego, ale miałem wam pokazać tego drugiego. Mamy tutaj dwie opcje. Tą, tak jak jest na pudełku, tą i tą. Są dwie opcje. Opcje. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym zestawie? No, właśnie ten samochód mi się bardzo podoba, bo ma taki kształt na serio super. Kosztował mnie, ja go dostałem, ale kosztował tak mniej więcej siedemdziesiąt złotych. Dostałem go od Frania. I w rzeczywistości ten Monster Truck wygląda tak. Tutaj macie na to. Tak to wygląda, tak w rzeczywistości. Nie wiem, czy jest. Ma tysiąc pięćset koni.
Ogólnie jest bardzo, bardzo, bardzo duży. I tak, ten, yy, tak jak mówiłem, yy, ten samochód jest przenośny. I, i bardzo mi się podoba w tym samochodzie to, że yy, ma fajne małe detale i nie odczepiają się tak łatwo, tak jak w normalnym Lego. Kilka plusów do LEGO Technic i kilka minusów do LEGO Technic. Plus, że część się tak łatwo nie odczepiają, jak na przykład w takim normalnym Lego, w którym odczepiają się bardzo łatwo. W tym Lego nie. Zobaczcie, że jak odczepimy, chcemy odczepić róg, to my nie odczepimy już. Nawet zęby nam trudno odczepić zębami. Nawet wczepiać trudno jest to, co dopiero wyczepiać. Mi się wydaje, że na każdym zestawie LEGO Technic z tyłu mamy takie coś. To jest apka, pokażę wam. Apka LEGO Builder. Nie mamy chyba do tego kodu Q R, bo... O, zobaczcie. Tu jest LEGO Builder na dole. Tutaj jest poniżej trzeciego roku życia nie można, bo to jest niebezpieczne, to może ktoś połknąć. Też można to na internecie zbudować, jak ktoś, bo LEGO Builder jest tak naprawdę dostępne w sklepie Play, nie jest płatne. Nie trzeba instalować jakiegoś tam Happy Moda z wirusem, żeby, albo bez wirusa, żeby yy, instalować to. Jest bezpłatna, nie ściąga wam wirusa, nie ściągnie, tam możecie się bawić bez końca. Zaznaczacie sobie zestawy, które macie i potem wam zapisuję. Możecie nawet zobaczyć zestawy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Są takie stare, ale co? Do tego jeszcze samochodu jest jedna rzecz, której wam nie powiedziałem. Otóż rzecz ta, ile ma instrukcja stron, ma ich sześćdziesiąt pięć, jak widzicie. Ma też taki silniczek z napędem i ma, ma, ma trzy paczki, to znaczy ma dwie małe paczki i jedną taką dużą. Hmm, jakbym miał polecić ten, tego, tego Monster Trucka, tego Monster Jama, to serio bym mógł polecić, ale jeden wzgląd, co bym miał wskazać, to to, że jest trochę drogi, wolałbym, żeby był trochę tańszy, ale co do minusów LEGO Technic, to jest to, że potem trudno się odczepia, yy, tak jak w tym takim Co do tego, do LEGO Technic, to mam taką podróbkę LEGO Technic, w ogóle nie wiem, czy to jest Lego, ale podszywa się pod Lego. Tutaj się nie da, to jest jednorazowe, a co najgorsze, w takich zestawach można nawet pięć zrobić yy, z jednego. I potem to się bardzo trudno odczepia, dlatego to jest taki minus dla zestawów. Ale LEGO Technic jest oryginalne i z niego nawet łatwo się da odczepić, tylko tych małych detali, tak jak te kolce, trudno jest bardzo odczepić, ale takie duże można odczepić. Minus do LEGO Technic, jak na samym początku coś się pomyli, tak jak dzisiaj, co, co dwie głowy to nie jedna, naprawdę. Bo dzisiaj budowałem sobie z Frankiem w jego domu i zobaczyłem, że odwrotnie przyczepiłem ten silnik. To, to o, nie odwrotnie, tylko miałem odwrotnie konstrukcję, do której chciałem przyczepić już kolejne klocki i silnik był odwrotnie i musiałem go odwrócić. Dlatego co dwie głowy to nie jedna. Ja, ja serio nie wiedziałem o tym. Dopiero Franek mi powiedział, miał refleks, yy, widział, zanim ja bym przyczepił. No i tak. Jeszcze jeden jest minus do LEGO Technic. Ym, kurczę, zapomniałem. Nie, już nie ma minusa, ale jest plus. W instrukcjach LEGO Technic i w innych LEGO, teraz mówię o wszystkich LEGO, są paski na dole, ile już mamy. Żeby nie sprawdzać, ile mamy stron, tylko po prostu wiemy, ile nam zostało do końca. Jeżeli jest połowa, to ten pasek jest... Poczekajcie, pokażę wam. Tutaj nie ma środka, ale jak jest na środku, to trochę przekracza. Trochę, ociupinkę. Je, jeszcze jak raz jakbym mógł polecić, to bardzo polecam. I ym, trochę bym więcej tych małych detali dodał. Też trochę bym tutaj usunął. Coś bym tutaj jeszcze dał te, temu tyłowi. Tutaj jakąś taką osłonkę, żeby tego środka nie było widać. No i tak. Taka jest mojej, yy, moja opinia o tym zestawie. Będzie więcej, będzie jeszcze zapowiedź do, yy, nie zapowiedź, tylko recenzja Audi Q R S, którą, yy, Q-tron, Jezus, Q R S, co ja gadam, Q-tron, która ym, ym, będzie już niedługo na kanale, będzie na pewno po Wigilii, na Nowym Roku i to będzie taki późny, y, odcinek późno świąteczny. Yy, no to tak, moja opinia jest.
I to jest moje, wszystko na dzisiejszy film. Yy, też jeden jest jeszcze plus. To wygląda opływowo bardzo. Mi się te czerwone detale bardzo podobają. No serio. No. Ten, kto to wymyślił, jest bardzo super. I to wszystko na dzisiejszy film. Wpadajcie na no, odcinek przedświąteczny, ale będzie odcinek świąteczny, jak będę otwierał moje prezenty. Jeszcze nie wiem do końca, co to jest, ale wpadajcie na moje shortsy, na mój kanał ogólnie i na moje... na, na późno świąteczny odcinek, który już będzie późno za świętami. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Już to powtarzam trzeci raz. Pa!